Witam na kanale Silla Tarot. Rozpoczynamy prognozę dla osób urodzonych w znaku wagi na czerwiec dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Nagrywam wcześniej, bo teraz mam czas akurat. Jakby się kto pytał, bo czasami się ludzie dziwią, że wcześniej nagrywam. Więc jakby się kto pytał, to nagrywam wcześniej, bo teraz mam czas, a potem mogę go nie mieć. Więc tu już będę miała tak troszeczkę na zapas lekko. O, na razie przewaga pozytywnych. <laughs> Zawsze jak powiem, że przewaga pozytywnych, to się pojawia coś takiego. No ale to są wasze myśli, a myśli można zmienić. Jak zmieniacie myśli, macie zaraz asa kielichów, czyli znowu pozytywnie. I co tam jeszcze? Dwójka buław była. Piątka buław. Piątka buław jest na koniec. No to jeszcze na lipiec coś weźmiemy. Ale ten lipiec to na razie wezmę tak, żeby się nie rozpraszać tu niepotrzebnie. Rozpoczynamy od czego? Tylko z-, yy, odsłonię na chwilę. Król buław. Król buław, czyli macie tutaj dużą przedsiębiorczość, dużą chęć do życia, dużo zapału, wzrost aktywności, poprawa samopoczucia, dużo wigoru, także poczucie atrakcyjności, pewność siebie, no wszelkie takie pozytywne cechy, które pomogą Wam w osiągnięciu celu. Osiągnięcie celu mogłoby być tutaj już, bo jest cesarz. Tak patrzę, gdzie jeszcze. No to chyba jest tu największe osiągnięcie celu. Tu macie też przyspieszenie, czyli faktycznie do tego celu tu zmierzacie. Ale ja muszę po kolei, więc macie te cechy, które Wam pomagają w osiągnięciu celu, ale macie także pomysły. I te pomysły możecie tu od razu realizować, ponieważ no macie te siły, te możliwości realizacji. Macie to w sobie. To nie jest tak, że ktoś Wam zrealizuje, ktoś Wam na tacy poda. Wy to sami sobie tu zrealizujecie, widać. Macie też mądrość, mm, mądrość wewnętrzną, tylko tu chodzi o to, żeby z tej mądrości wewnętrznej korzystać, bo jak z niej nie korzystacie, to przychodzi zawieszenie. Natomiast jeżeli skłonicie się w końcu, żeby odwoływać się do intuicji, a są o, aż trzy takie karty na ten temat, które podpowiadają, ażeby odwoływać się do głosu wewnętrznego, do tych podpowiedzi z wewnątrz, czyli do mądrości kapłanki swojej własnej, to wtedy yy, wychodzicie w stronę równowagi, w stronę dobrych decyzji, w stronę przyspieszenia, w stronę ruszenia swoich spraw do przodu, że tak powiem. Czyli wychodzicie na prostą, tak? Ale Najpierw trzeba się odwołać do tego wewnętrznego głosu. Macie przy sobie też jakąś osobę bliską, życzliwą, kochającą, wspierającą. Ta osoba też ma intuicję, też może was wspomóc swoją intuicją, ale przede wszystkim wasza kapłanka się liczy, czyli ta wasza mądrość wewnętrzna, którą osiągnęliście na drodze ewolucji swojej własnej. Ta y, podpowiedź ze strony tej innej osoby też może być pomocna, mówię, ale przede wszystkim intuicja własna, bo jest dużo możliwości do wyboru i wy je zobaczycie. Tylko najpierw musicie spojrzeć na sytuację z innej strony, z innej perspektywy. Być może ze strony innej osoby lub innych osób, być może z innego punktu widzenia. W każdym razie tu jest zachęta do tego, żeby na swoją sytuację spojrzeć z innej strony i odwoływać się, jeszcze raz przypomnę, do podpowiedzi wewnętrznych. I, i gdy już spojrzycie z innej strony, pojawiają się te możliwości, jest ich dużo, tu trzeba dokonać mądrego wyboru i trzeba patrzeć na to, co jest najbardziej wartościowe dla was. To, to po prostu karty by radziły wybrać. Jeżeli wybierzecie coś, co jest wartościowe dla kogoś innego, no to nie, możecie nie być zadowoleni. Natomiast jeżeli wybierzecie coś, co jest najwartościowsze dla was, no to właśnie pójdziecie po swoje i osiągniecie cel, i tu radość też osiągniecie, i równowagę. Ojej, tu jest równowaga w materii, tu jest równowaga taka ogólna, jest harmonia, także wszystko to jesteście w stanie osiągnąć, ale najpierw trzeba dokonać mądrego wyboru w oparciu o głos intuicji. Jeszcze raz przypomnę po raz tam któryś. Yy, ta osoba sprzyjająca to może być ktoś od serca, jak najbardziej. W każdym razie może być to też przyjaciółka, ale tu chodzi o to, że jest to osoba życzliwa, też może być wam pomocna. Dochodzi do równowagi pod koniec drugiego tygodnia czerwca. I co to jest za równowaga? Przede wszystkim równowaga w materii, czyli wróci do was to, w co zainwestowaliście swoją energię, czyli może to wrócić w formie pieniędzy lub jakiejś pomocy na zasadzie wzajemności, czyli na zasadzie rewanżu. Jest to potrzebne, no ta równowaga jest potrzebna, bo wtedy jak równoważą się energie, to wasze sprawy ruszają do przodu tutaj. Tu jest jeszcze przypomnienie, żeby osiągnąć swój cel, trzeba dojść do jedności ciała, umysłu i ducha, czyli trzeba doprowadzić do jedności tych trzech elementów, które są tu pokazane. Ciało, umysł i duch, tak? Można to w ten sposób sobie pokazać, no bo to jest symbolicznie tylko, więc ja tylko tak pokazuję na zasadzie symbolu, że tutaj ten duch musi, właściwie odwrotnie, umysł i ciało powinien być w zgodzie z duszą. Wtedy osiągacie cud, osiągacie cel, osiągacie to, co wy chcecie i następuje wręcz takie przyspieszenie, idziecie do przodu jak burza dosłownie.
A wejście w stan harmonii jeszcze bardziej to wszystko czy przyspiesza, czy, czy udoskonala, można też powiedzieć. Nie tylko przyspiesza, ale tu, tu chodzi też o takie zharmonizowanie, zrównoważenie, udoskonalenie, że tutaj jesteście już w tak wysokich wibracjach, że osiągnięcie celu to już jest właściwie bułka z masłem, że to już jest łatwe wtedy. Dopóki nie widzicie możliwości, to jest trudne, tak? Jeżeli spojrzycie z innej sytuacji, z innej perspektywy, możliwości się pojawiają, ale dopiero doprowadzenie do jedności ciała, umysłu i ducha oraz wejście w stan harmonii doprowadzają już ostatecznie do spełnienia, do, do osiągnięcia tego celu, jaki tutaj chcecie osiągnąć. Może to być cel w materii, bo cesarz to jest ktoś, no, kto ma pieniądze. Może to być cel innego rodzaju, związany z władzą, czyli no, może ktoś będzie chciał jakieś kierownicze stanowisko objąć na przykład, czy jeszcze jakieś inne ambicje zrealizować, a może ktoś będzie z Was chciał zostać ojcem, bo to jest też energia ojca. Także no tu różne, różne są opcje, w każdym razie jest, tu możecie być dla kogoś autorytetem, a jednocześnie jesteście osobami, które coś tu osiągnęły. Co można osiągnąć? No przede wszystkim mądrość, bo tu już jawicie się jako ktoś, kto kolejny stopień mądrości. Tu ja mówiłam, że jest kapłanka. Kapłanka to w ogóle symbol mocy jeszcze dodam, czyli moc macie, moc jest z wami. Jest to wiedza i tutaj czerpiecie z tej wiedzy, już potraficie z tej wiedzy dobrze czerpać. Cóż jeszcze? Awans i zaszczyty jesteście w stanie osiągnąć dzięki właśnie tej mądrości i tu to zostaje zrealizowane tak ostatecznie w trzecim tygodniu. I teraz co się dalej dzieje? No czymś tu się martwicie, no nie wiem. Jeżeli na przykład ktoś by chciał zostać tym kierownikiem, no to tu się martwi, czy sobie poradzi, tak? Albo jeżeli ktoś by chciał jakieś no, inne stanowisko objąć, czy awansować, czy, czy zupełnie coś innego osiągnąć, to tu się martwicie na zapas, czy sobie poradzicie. Albo o jakieś inne sprawy się zamartwiacie, ale to jest takie zamartwianie się rzeczywiście na zapas, bo tu trzeba zadać sobie pytanie przede wszystkim, czy te myśli wasze są prawdziwe, czyli czy martwicie się o coś, co rzeczywiście realnie istnieje, czy o coś, czego w ogóle nie ma. Bo skoro tego nie ma, to po co się o to martwić? Na szczęście wychodzicie z tych energii, bo tu jest karta już radości, tu się otwieracie jakby na świat, na możliwości, na spełnienie takie uczuciowe też. Może pojawić się nowy związek. <clears throat> Może pojawić się radość związana z dzieckiem, na przykład z narodzinami dziecka. Ja tu mówiłam, że tu jest energia ojca między innymi pokazana, więc tu mogą to być narodziny dziecka lub narodziny jakichś nowych uczuć, narodziny związku lub narodziny nowych pomysłów. I co tam dalej się dzieje. No ale radość jest, no to tu jeszcze wyraźnie powiem, że tu radość jest. Tu jest radość, się świeci bardzo ładnie i teraz co tu dalej? Dwójka buław, czyli znowu wracamy do tego.
I trzeba dokonać wyboru mądrego, mądrego w oparciu znowu o ten głos wewnętrzny, bo jest jakiś dylemat i jest jakaś trudna decyzja do podjęcia. Żeby nie żałować tej decyzji, to trzeba odwoływać się do podpowiedzi z wewnątrz, ale jest tu jeszcze sytuacja konfliktowa jakaś na koniec, no, czy jakiś problem, no, czyli nie od razu tu wychodzicie na prostą, jeszcze jakiś tu problem się pojawia. Może to być problem z innymi osobami, czyli jakaś nieudana relacja z inną osobą czy osobami. Może to być rywalizacja w miejscu pracy, czyli no ten awans może to spowodować, tą rywalizację czy, czy jakiś tam konflikt. Ale yy, na kolejny miesiąc mamy jako radość asa buław. No to już od razu można odetchnąć z ulgą, że tu już jest fajnie, tu już wzrastają znowu energie, wzrastają wasze wibracje, pojawia się nowa szansa, bardzo ciekawa, jakaś obiecująca. To może być związane z pracą lub z życiem osobistym. Może to być nowa wiadomość, przede wszystkim dobra wiadomość. Yy, taka ekscytująca, bo tutaj pokazana jest też pasja i ekscytacja, czyli wy tu będziecie chcieli się tego uchwycić. To jest coś, co was interesuje, coś, co w jakimś sensie was podnieca, można powiedzieć, ale mi tu chodzi o, o taką zdrową ekscytację. Jakaś szansa, na, mm, która powoduje napływ energii, napływ zapału też, czyli to, co wcześniej też było pokazane w Królu Buław, to tu znowu jest. Yy, napływ entuzjazmu, także sił twórczych, no bardzo podobnie do tego Króla Buław, ale to jest coś nowego. Tu chodzi o to, że to jest coś nowego, jakaś zupełnie nowa szansa, jakiś zupełnie nowy impuls, który was pobudza do działania i do wzrostu. Jest to podążanie za pasją lub no po prostu uchwycenie się jak, jakiejś nowej szansy, no to może być związane z podróżą albo, albo z jakimś nowym działaniem. Mogą to być podwaliny pod jakieś nowe twórcze przedsięwzięcia lub jakiekolwiek przedsięwzięcia, niekoniecznie twórcze, ale pomysły tu też są, także no jest, jest tu ta kreatywność też, między innymi jest kreatywność, ale są też możliwości realizacji tych pomysłów. Jest tu chęć wprowadzenia zmian, jest natchnienie, tak jak i u tego króla wcześniej też było, ale no to jest coś nowego, jak mówię, więc to, mm, to nie jest kontynuacja tego, tylko zupełnie nowa sytuacja. Nowa inspiracja, jakiś optymizm też. Może to być podróż lub nowa znajomość, może to być prezent, jakiś prezent od losu, czy prezent od kogoś, od innej osoby. Może ktoś wam da książkę, która was zainspiruje, może ktoś wam poleci do obejrzenia jakiś film, czy jakąś audycję, która was zainspiruje. Bo to jest właśnie tu pokazane jako coś nowego, co was inspiruje, co jest dla was dobrą okazją na jakieś kolejne spełnienie.
Teraz przesłanie. Piękno zaczyna się w chwili, <laughs> gdy decydujemy się być sobą. Jeszcze raz powiem, bo się zająknęłam. Piękno zaczyna się w chwili, gdy decydujemy się być sobą. No, decydujecie się być sobą. Rzeczywiście decyd- potraficie być sobą, bo tu jest to pokazane, że potraficie być sobą i takim pewnym siebie i, i pójść za swoimi marzeniami. O, i tu też jest pokazane pójście za swoimi marzeniami, czy jakąś pasją życiową. Potraficie y, osiągnąć coś, y, dlatego właśnie, że jesteście sobą. Y, potraficie swoje ambicje zaspokoić, tak? Swoje ambicje, a jednocześnie być w harmonii, dzięki temu też radość tutaj osiągacie. No, dużo jest pozytywów. Także życzę tego, co najlepsze tu powiedziałam. I zdrówka, do usłyszenia.